Cześć wam, dzisiaj my z Wizzu Wizualnie witam was w grze, która zwie się WildStar! Dlaczego? Dlatego, że WildStar 29 tego miesiąca przechodzi na model free to play. Tak, ja jestem w wiadrze Shit Bucket Challenge. Wyszedłem z wiadra, skończyłem. Co tutaj leży, przepraszam? To coś jest martwe bardzo. <clears throat> Dobra, jedna z pierwszych rzeczy, które muszę powiedzieć, to, że ta gra jest troszkę bardziej wymagająca, niż by się mogło zdawać. I działa mi ledwo, ledwo z nagrywaniem, ale nie grałem w nią tak na porządnie, pomijając te weekendy, co tam nagrałem jeden czy dwa filmiki. Nie grałem w nią porządnie od czasów bety, kiedy to na becie chodziła mi gorzej z wyłączonym nagrywaniem niż teraz z włączonym nagrywaniem. W momencie, kiedy wyłączę nagrywanie, to... Znaczy w ogóle sytuacja jest porównywalna, sytuacja jest porównywalna do Guild Warsa 2, który zresztą był ze zbliżonej stajni, czyli też z NCSoftu. O czym zresztą będzie filmik, może nawet zresztą dzisiaj, że Guild Wars 2 już nie jest wydawany przez NCSoft. O tym będę mówił, marudził czy cieszył się z tego na nagraniu z Guild Warsa 2, ale jedna z rzeczy, którą trzeba by powiedzieć, wow, no chodź tu, chodź tu. Pół, teleport, nie mam ja. Jedna z rzeczy, które by trzeba powiedzieć na temat tej sytuacji, jest taka, że Guild Wars 2 już nie jest wydawany przez NCSoft, WildStar dalej jest wydawany przez NCSoft i Guild Wars 2 przeszedł z miejsca na model free to play. Zapowiedzieli, że przechodzą na model free to play w momencie, kiedy przeszli na model free to play. A z Wildstarem to jest... Nie mam tutaj miningu. To jest wiadomo od dłuższego czasu, że będzie przechodził jesienią na model free to play. No i właśnie jest jesień i za, nie wiem, jakieś 25 dni z mojej perspektywy, z waszej perspektywy 25 dni minus 7 to jest, nie wiem ile jestem słaby z matmy. Serio? No wiej, już myślałem, że pod zadem mam ci podnosić książkę. I numer jest taki, że teraz będzie starcie, bo numer, jaki Guild Wars zrobi, to na szybko powiem, to jest to, że NCSoft naciskał na ArenaNet, żeby zrobili dodatek. ArenaNet sobie poeksperymentowała za hajs NCSoftu z Living Story, bardzo nieudanym pierwszym sezonem, drugim sezonem równie nieudanym, chociaż dużo lepszym niż pierwszy. No i ogólnie pobawili się, nie wyszło, wzięli hajs od NCSoftu na zrobienie dodatku, zrobili dodatek, po czym powiedzieli bye bye i uciekli. I przeszli na model free to play w momencie, kiedy WildStar zapowiadał się z modelem free to play, więc zrobili konkurencję do firmy, która pozwoliła im żyć. Oni dali hajs ArenaNet. NCSoft zasponsorował funkcjonowanie tego Guild Warsa 2, jaki my znamy, jaki mi się nie podoba. I przez bardzo długi czas zrzucana była wina na NCSoft, że to przez nich. Się okazuje, że nie. I to jest W biznesie nie ma sentymentów. To, co zrobiło ArenaNet, to jest walka o przetrwanie. Wiedzą, że jeżeli WildStar przejdzie, dużo lepszy moim zdaniem WildStar, przejdzie na model free to play, to będzie ciężka konkurencja, więc musieli przeskoczyć na ten model free to play wcześniej. I przy okazji walnęli łupnia swojemu niedawnemu wydawcy, czyli... A, wracam tutaj. W ogóle jak tu się da kamerę oddalić. Walnęli troszkę łupnia, bardzo mocno zagrali względem NCSoftu. Brawa dla ArenaNet, zostało to świetnie rozegrane, nie zasłużyli na tyle szczęścia, co im jest dane. Za to WildStar powoli we mnie rośnie. Powiem, że nie cieszył mnie aż tak bardzo na becie, nie byłem aż tak... Au, au, au. Nie byłem aż tak pozytywnie nastawiony do tej gry. Kiedy była oryginalna beta, ale nie za bardzo mogłem o tym mówić, dlatego że było podpisane NDA, Non-Disclosure Agreement. Nie mogłem mówić, co tam widziałem, więc też nie będę jakby za często do tego wracał, zresztą daleko nie zaszedłem, bo ani gra mi nie podeszła. Wtedy bardzo mi przeszkadzało to, co mi teraz już nie przeszkadza, dlatego że już od dłuższego czasu nie gram w Guild Warsa 2. Tu jest mnóstwo czegoś takiego, co się zwie w Guild Warsie Jumping Puzzle. To jest to, co mi się najbardziej podobało w sumie w całym Guild Warsie 2, od kiedy zrąbali fabułę z jedynki. <clears throat> I to jest takie coś, że na przykład jeżeli widzimy jakąś górę, o, tam jakaś góra, czy tu jakaś góra, nie, coś tam ten, to na tą górę da się wspiąć. Możemy tam wejść, możemy się dostać w pobliże i jakoś tam powinno się udać nam wskoczyć. Czasami są góry, na które się nie da wskoczyć, a czasami są góry, na których szczycie czeka na nas nagroda za to, że nam się udało. I w Guild Warsie 2 te nagrody były fajne, a tutaj jest cała ścieżka, to znaczy gracz, tworząc postać na początku, wybiera jedną ze ścieżek, to może być na przykład Soldier i będziemy mieli misje dodatkowe dla nas dawane, w których będziemy mieli się zmierzyć z dużymi falami wrogów. Właśnie próbowałem zrobić evade'a jak w Guild Warsie 2. Mogą to być misje Scientist, gdzie będziemy musieli znajdywać? Nieważne. Znaleźć różne dziwne rzeczy, które będziemy musieli takim bocikiem sobie skatalogizować, wrzucić do katalogu, aha, i to jakby nas prowadzi tą ścieżką, coraz więcej wiedzy mamy, coraz więcej fajnych rzeczy znalezionych i w ogóle jest coraz lepiej, bla bla bla. I jest coś, co się nazywa... Nie udało nam się. O, był. Nie. Jest coś, co się nazywa ścieżka Explorera, która polega na tym, że... Burn! Że... Przycina troszkę. Ło, zaraz zginiemy. Wiej. O, uda nam się? Czyżby nam się miało udać? Mogę sobie miniaturkę ten obrócić.
Jest! Jest tarcza, wracaj, zaraz będzie heal. Dobra. Czyli wyszedłem gdzieś, gdzie mnie jeszcze nie powinno być. Ścieżka Explorera, o której zacząłem mówić, to jest coś, co akurat czym podąża moja postać? Drogą zwiadowcy, tak? Zwiadowca, Explorer, odkrywcy, jakoś tak. I na mapie mam oznaczone takie rzeczy. I tu jest coś w stylu jumping puzzli. Jeżeli oglądaliście moje filmiki, albo filmiki mojej Kiny, albo coś w ten deseń z Guild Warsa 2, to pewnie robiliśmy jumping puzzle, próbowaliśmy się gdzieś tam wspiąć, coś tam zbadać, zobaczyć. To było coś, co się często u mnie przewijało. Przynajmniej ja mam takie poczucie, że często się u mnie przewijało, bo często to robiliśmy. Nawet z Nemeczkiem, kiedy mieliśmy zrobione już wszystko, na chwilę obecną w Guild Warsie 2 nie mam zrobionych tylko jednych jumping puzzli, które dodali w momencie, jak już nie grałem. A tak poza tym mam zrobione wszystko, zrobione również wielokrotnie. No ale tak, tu są te rzeczy na mapach, jest ich tyle, że muszę... O, wracaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć. Pięć na jednej mapie, to jest wielokrotnie więcej niż w Guild Warsie 2. Trzeba zaznaczyć, że jest tego dużo, że są one znacznie mniejsze, ale jest ich dużo więcej niż w Guild Warsie 2. To jest takie, że co chwilę będziemy na drobne coś natrafiali i będziemy się gdzieś tam wspinali, coś odhaczyć. Niektóre są mega proste, inne są bardziej skomplikowane, więc tak, bierz, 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 bierz. Jest, wziąłeś, a teraz mogę sobie stalkera zabić. I w Guild Warsie był taki motyw, że były evade'y, zresztą bardzo fajna sprawa, coś co jest również teraz, bo zacząłem o tym mówić, że to mi przeszkadzało w tej grze, na początku na becie, a teraz mi przeszkadza jakby mniej. Ale możliwe, że to w tym momencie. Działa to tak, że w Guild Warsie dwójce w momencie, kiedy poruszałem się postacią i nacisnąłem Shift, to moja postać robiła unik, czyli ten evade, czyli dodge'a przez ataki przeciwnika w kierunku, w którym się poruszała. Czyli na przykład naciskałem tak jak teraz do tyłu, nacisnąłbym Shift, to zrobiłbym o takie coś. I moja postać w tym momencie unikałaby wszystkich obrażeń, które powinna na drodze, wszystkie pociski, na przykład Fireball leciał na mnie, robiłem evade do przodu i przeskakiwałem przez ten Fireball, kulę ognia i wtedy nie dostawałem od tego obrażeń. I to była świetna sprawa, bo można było w ten sposób uniknąć ataków, które mi zabierały 101% życia i nie dało się tego przeżyć. I było tak pff, smok chciał pacnąć i nie ma wiza. Tutaj robimy evade'a i <laughs> co z tego, że ręka mnie wgniotła w ziemię, jak robiłem fikołka i nic. A tu tak nacisnę shift, moja postać zaczyna biec. I to jest troszkę inaczej. W Guild Warsie dwójce standardowo też było ustawione, że ten evade był pod jakimś innym klawiszem, ja sobie go na shifta przestawiłem, bo w większości gier właśnie bieganie czy evade'y są pod shiftem. I lubię się tej wersji trzymać, bo to sprawia, że jakiej gry nie odpalę, działa to tak samo.
Więc <clears throat> w Guild Warsie standardowo to było pod jakimś innym przyciskiem, ja sobie to przebindowałem na shifta, cały czas mówiłem o tym shifcie, ale to nie do końca tak. I standardowo było ustawione, że double tap, podwójne wciśnięcie danego przycisku sprawiało, że mogę zrobić unik. Później się to, tak jak tutaj widzicie, jest ludek, regeneruje mu się. Tak samo w Guild Warsie dwójce nie można było tych evade'ów zbyt wielu zrobić, bo kończyła nam się energia, stamina. Ale tu jest tak, że pod shiftem jest bieganie i sobie myślę, okej, spoko, tak jak w każdej innej grze, podoba mi się. A później się kapnąłem, że pod double tapem są evade'y. Więc jest i jedno, i drugie. Nie mogę i jednego, i drugiego mieć pod shiftem, więc w sumie nie wiem, jak to zrobić, żeby to było funkcjonalne. Ale spróbuję coś wymyślić. Pogram to, nie wiem, pod Q, pod E, ustawię coś, coś się zrobi się coś. Będą Państwo zadowoleni. I co jest ważne, zacząłem mówić o tych jumping puzzlach, to jest ważne dlatego, że wyobraźcie sobie, że gdzieś się wspinacie, o tutaj na drzewo i macie przejść dalej i próbujecie tak delikatnie się zbliżyć i przez przypadek tym takim lekkim wciskaniem uda wam się zrobić double tapa i wasza postać się sturlała na ziemię, spadła na przykład w przepaść i zginąłem. Niejednokrotnie mi się to zdarzyło w Guild Warsie dwójce, dlatego też człowiek bardzo szybko wyłączał double tap, jeżeli myślał o graniu w Guild Warsa na poważnie. Mam znajomych, którzy nigdy nie zrezygnowali z double tapa, ale jednocześnie z rozmów z nimi wynikało, jak ty możesz robić jumping puzzle? No, bo wyłączyłem double tap. Jumping puzzle są bardzo przyjemne, bardzo fajne, to jest mega sprawa, jeżeli się do tego podejdzie profesjonalnie. Jeżeli spróbuje się to zrobić na poważnie, no to wtedy jumping puzzle to jest super sprawa. Podobnie jest tutaj. Tych jumping puzzle jest sporo. Przyznam, że znacznie rzadziej udaje mi się przez przypadek zrobić ten double tap i zrobić evade'a. Evade'a robię tylko wtedy, kiedy naprawdę mam to na myśli. Może lata grania w Guild Warsa dwójkę, otrzaskiwania się z tym systemem procentują. Może troszkę inaczej czułość jest tutaj ustawiona, bo zauważyłem, że jak tak się podsuwam, o, no dash, okej, dash mi czasem wyskakuje, ale znacznie rzadziej się robi ten evade niż w Guild Warsie dwójce, to już bym zrobił 3 evade w tym momencie. Czyli jest to bardziej czułe, bardziej precyzyjne, więc trzeba naprawdę te double tapy robić bardzo szybko, żeby to miało tą funkcjonalność, o którą nam chodzi. Więc a ja teraz będę kibicował Wildstarowi, nie ukrywam, Guild Wars 2 mnie bardzo zraził i będę kibicował Wildstarowi w walce o dominację nad rynkiem free to play, szczególnie że WildStar ma pod górkę, bo zahacza o Gwiezdne Wojny. Tu jest klimat Gwiezdnych Wojen połączonych z... Jest taka bajka Disneya, ona się nazywa Planeta Skarbów. To jest Planeta Skarbów połączona z Gwiezdnymi Wojnami. Jeżeli ktoś z Was nie wie akurat o Gwiezdnych Wojnach, wiem, tych starych, prequele mnie nie interesują aż tak bardzo, ale o prequelach wiem sporo i pisałem referaty i w ogóle ten. Jedna z rzeczy, która była charakterystyczna dla Gwiezdnych Wojen, to było kino Nowej Przygody, okres w kinie, który się zbyt długo nie utrzymał, ale reperkusje tego są po dziś dzień, świetna sprawa, polecam sobie poczytać. Ale to, co było ciekawe w Gwiezdnych Wojnach, to było to, że Gwiezdne Wojny były zaprojektowane jako western, którego akcja toczyła się w science fiction. Zresztą sam początek Gwiezdnych Wojen, zaraz po akcji z księżniczką, z droidami i całą resztą na korwecie koreliańskiej, bodajże tak to się zwało, ląduje na planecie Tatooine, która jest jedną wielką kuwetą. To jest planeta pustynna. I od razu klimat westernu wskakuje tam. Brakowało tylko odpowiedniej muzyczki i rewolwerowców, a za chwilę byli rewolwerowcy. Greedo! Oczywiście Han Solo strzelił pierwszy. Bum szakalaka. I tu jest dokładnie to samo. To jest właśnie taki Han Solo, ta moja postać, rewolwerowiec. Co prawda z drobnym posmakiem magii, ale tutaj jeszcze do tego zestawienia, które powiedziałem przed chwilą, że to jest Gwiezdne Wojny. Czyli właśnie ten element westernu, który w tej grze jest mocno wyczuwalny. Plus Planeta Skarbów, czyli te latające okręty, nie statki kosmiczne, tylko okręty, które wyglądają jak żaglówki i te takie wielkie statki z żaglami, o, ten klimat. Dochodzi jeszcze klimat Guardians of Galaxy, czyli Strażników Galaktyki, gdzie jest ten taki lekki posmak magii, bo to jest ten sam świat, gdzie jest Thor, gdzie jest Asgard, Asgardczycy i mamy tam, nie wiem, boga piorunów, który nawala Gungnirem, tak się nazywa ta włócznia? Chciałem powiedzieć Zeusa. A, Odyna, matko. Jestem tragiczny w tym momencie. Więc klimat tej gry, jak powiedziałem na którymś tam z nagrań randomowych N miesięcy temu, klimat tej gry podoba mi się bardzo, ale to jest jednocześnie minus, bo to nie jest Star Wars. To nie jest Guardians of Galaxy i to nie jest Planeta Skarbów. To jest coś nowego, co jeździ pomiędzy tymi rzeczami. Coś, co... Nie, tego może nie. <clears throat> Coś, z czym gracze się wcześniej nie spotkali, widzowie się wcześniej nie spotkali, więc nie wiedzą w ogóle, jak do tego podejść, więc tak, nie, wracaj mi to. Więc ta gra musi sobie wyrobić markę i na razie wyrobiła sobie taką markę, że to jest jedno z najlepszych MMO na rynku, w której nikt nie gra, bo nikt w nie nie gra, więc nikt w nie nie gra. Jakby ludzie w to grali, to by ludzie przychodzili w to grać, bo jest świetne. Ale że ludzie w to nie grają, to ludzie nie przychodzą w to grać, bo wiedzą, że nikt w to nie gra, więc po co w to grać, jak nikt w to nie gra, w końcu ta gra padnie, nie? Dlatego też gra przechodzi na free to play i mam nadzieję, że to jej uratuje tyłek. Ale zacząłem właśnie mówić o Guild Warsie, o całej reszcie. Ta gra ma pod górkę, bo wchodzi właśnie Stylistycznie i klimatycznie w konkurencję ze Star Wars The Old Republic, które fabularnie jest genialne, moim zdaniem przegrywa tylko i wyłącznie z The Secret Worldem, ale też idzie w klimat takiego lekkiego komiksu właśnie takich postaci wyciętych z kreskówek. Co z kolei WildStar robi znacznie lepiej, ale tu już się zaczyna robić ciasno. Mamy dwie gry umiejscowione w świecie kosmosu, gdzie biegają goście z bronią białą, jedni z mieczami świetlnymi, inni z mieczami laserowymi, czy tam, nie wiem, wielkimi <gasps> toporami. Gwiezdne Wojny są znacznie bardziej wyrobioną marką. Idą w komiksowość, tutaj idzie w komiksowość. No ogólnie ta gra ma pod górkę, ta gra ma bardzo pod górkę, ale zasługuje na to, żeby ludzie w nią grali, bo to jest... Ja wiem, że wiele osób się zraziło na tej grze, bo oczekiwali Zbawiciela, a ja byłem na początku negatywnie nastawiony, ale teraz ja jestem negatywnie nastawiony do Guild Warsa 2 i twierdzę, że ta gra jest świetna. Że jeżeli ktoś się nie nastawiał na to, że Lisus Chytrus świata MMO przyjdzie ich zbawić pod postacią Wildstara, tak jak niektórzy wierzyli, że zrobi to Tera albo Guild Wars 2, w moim wypadku, no nie do końca, ale w tą stronę bym się kierował, to mogli się poczuć urażeni właśnie Guild Warsem 2 i całą resztą. A ci, którzy wierzyli, że WildStar będzie tym, czym nie był Guild Wars 2, poczuli się urażeni. Jeżeli ktoś z Was nie miał żadnych nadziei powiązanych z Wildstarem wcześniej, to jak najbardziej polecam 29 zassać grę, odpalić i się ucieszyć, bo jest świetna. Czy ja tu mogę się pochylić dla Was na do widzenia? Slash bow. Dziękuję za uwagę, hej! Mam wrażenie, jakbym odpalił naprawionego Guild Warsa 2. Naprawdę, mam wrażenie, że gram w Guild Warsa 2, do którego ktoś siadł i poprawił sterowanie, poprawił uniki, poprawił strzelanie, dodał... Jak to się nazywa? Jak się nazywa, jak ktoś zarzuci na naszą postać jakiś stan? Na przykład, nie wiem, okulawienie, czy ślepota, czy drętwotę, czy inną cholerę. Mam wrażenie, że to wreszcie jest zrobione, że to jest to, co powinno być porządnie zrobione w Guild Warsie 2, a nie było. Motorek, ale awesome! Ja chcę!